Smacznego.
Dziękujemy.
No, smacznego, nie? Jak trochę pogadam do kamery, bo tam na YouTubie jest, youtuberem jestem, widzisz. Dzisiaj nie będzie odcinka z magnesu, ani z wykrywacza. Dzisiaj będzie odcinek z patelni jajecznicy. <laughs> O czym dzisiaj będzie odcinek? Cicho, sprzedałaś mnie. A włączę się na miejscu.
A także nasza czarująca wybranka serca naszego Enerbusia.
Tak, jak już widzicie, jestem w Energylandii.
I w ten oto sposób
Zrelacjonuję wam wszystkie tutaj atrakcje, na których będę, dla osób, które tu nigdy nie były.
Ale nie, szybko się wjeżdża. Chwilę będę musiał się trzymać.
Ale tam chmury.
Ja przez chwilę tylko. Ja najpierw zjeść, ja się trzymam.
Ja wam pokażę, jak to się robi. Patrzcie na to.
I właśnie teraz wszystkie atrakcje, karuzele, rollercoastery są oczywiście otwarte, dostępne do waszej dyspozycji.
Nie, akurat tam to jest niefajne. Mama na tym się walnęła.
Roller coaster Formuła. Otwarta w 2016 roku. Osiąga prędkość 79 km na godzinę. Przeciążenie 3,8 i długość torów wynosi nieco ponad 500 metrów. Nie wpuścili mnie z kamerką. Teraz są zasady takie, że trzeba mieć naklejkę na GoPro, że wszystko jest ok. Tak więc ja będę się starał o naklejkę, to wtedy będziecie wszystko widzieć z pierwszej osoby.
No a tutaj zaraz jakiś wagonik powinien przejechać. Macie Abyssusa w strefie Aqualantis, która została otwarta w zeszłym roku. I to jest taki roller coaster o podwójnym doładowaniu, nie wiem, jak to nazwać. No, tak naprawdę nie jest jakimś hyper roller coasterem. Tutaj bodajże od metra 40 można wejść. Aczkolwiek mówię, nie jest to jakiś ekstremalny roller coaster. Prędkość maksymalna jego jest w granicach około 100 km. Przejeżdża się 2 minuty, a długość toru wynosi ponad kilometr. Przeciążeń tak naprawdę nie ma. O, jaki ładny kadr. Więc zaraz zobaczycie, jak to wygląda, kiedy jeździ wagonik, bo dzisiaj, mimo to, że jest niedziela, taka pogoda, pochmurno, nie ma ludzi, jest totalna pustka. No i na dzień dobry poszliśmy na sam koniec w ogóle Energylandii, żeby tak naprawdę być tutaj jako pierwszym, a nie czekać już na dzień dobry w kolejkach, bo to jest szkoda czasu. No, w porządku, w porządku.
Koszt budowy tego roller coastera to z 14,5 miliona euro. Wybudowali to 2 lata temu. Długość kolejki to jest 1300 ponad metrów.
Nie wiem.
Przeciążenie, jakie tutaj są, to jest 4G. I co? Jedzie się minuta 50.
No to jak jesteś w pierwszym, to w drugim, okej? Tata, się jedzie 2 minuty.
Tak więc
Serio? A skąd wiesz?
dzieciaki się namówili.
Fuck this. Did you see this? Look at this.
Father, think of the child.
Jest już.
What's going on?
I co, było tak źle?
Siniaki, jakie
Tu się ciągnęłam to do siebie. Przepraszam za ten krzyk. Sorry for the scream.
Super Saiyan!
Okej.
Żyjesz?
Nie żygam.
Ono to ma krwiaki. Oj, przepraszam.
No i faktycznie jesteśmy na wysokości Zatry.
Jo, i my z takiego wysoka zjeżdżaliśmy.
Ja cię kręcę bez jaj.
No.
I to w pionie czaj.
Wonder Wheel, czy jak to się zwie. A to ja teraz sobie od tej strony.
A zapniesz mnie? Tym razem mnie chociaż tak nie walnęło. Ale nie, szybko się wjeżdża. Ile będę musiał się trzymać.
Ale tam chmury.
Ja przez chwilę. Najpierw zjeść, ja się trzymam.
Ja wam pokażę, jak to się robi. Patrzcie na to. Robi wrażenie, co? Włosy aż mi potargało. Jezu święty. W końcu 142 km na godzinę. Jak już widzieliście, to była ikona Energylandii. Wizytówka, tak to nawet można nazwać. 142 km na godzinę. Spadek pod kątem 85 stopni. To trzeba przeżyć. <laughs>
O nie, jakie to straszne. Że ja kiedyś się tego bałem. Tato, do zdjęcia.
Whee! Poszli konie po betonie. Teraz my tam idziemy, nie?
Nie.
No. <laughs> Dzisiaj jest dzień drugi naszej imprezy. No, pogoda taka sobie.
Nie widać Hyperiona, bo jest za mgłą. I no. Tak więc dzień dobry po raz drugi i lecimy dalej.
Spoko, będzie dobrze, też się boję. Zatrzymanie jest
Ty, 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 i tyłem jest fajnie.
Wolę przodem, przynajmniej widzę, gdzie jadę. Mówiłam! Mówiłam, że ekipa była gorsza. Była dłuższa, więcej miała zakrętów.
Maja!
Ale na kamerce fajnie to wygląda.
Okej.
I ja, o, to taki większy trochę dragon.
Saram, saram.
O. <laughs> Ale fajnie. O. O.
Ale ja mam SCO Fabio!
O. <laughs> Ale fajnie.
No!
<laughs>
Ej, fajne to!
I hamulec.
Ej, fajne!
Hyperiona coraz mniej widać.
To zawsze możesz skorzystać z turbosuszarki za 5 zł i się podsuszyć.
O. Możecie jeździć.
O, teraz zakręt i będzie spadek.
Nie, a jak tutaj jest?
Aż chłodno się zrobiło, bluzę założę.
Tak?
UPIA!
Ale fajne!
Ole wysoko.
Ale już ten...
O!
Podciągnęłam se guzik.
Teraz ta. To będzie fajne. Tu będzie zdjęcie.
Ale dostałam w ryj!
Ja też! No, trochę jednak tu trysnęło. Ale do suszarki się pójdzie.
Dobra. 35 sekundy.
15:26.
Włączyli syreny mocy i się zaczyna.
Tiririri. O, tam jest Alan.
Dobra, ręce do góry.
I do tyłu. A my jeszcze nie doszliśmy do poziomu. O, ja wiem. I teraz. Genialne. I znowu. Do góry nogami. <laughs> Za mocno. Ale przeciążenia, co?
Ja cię kręcę.
<laughs> No przeciążenia są.
Są straszne.
I to jest najlepsze. Wow.
No i oczywiście. No bo drodzy Państwo, salto Auerbacha. Bardzo trudny i niebezpieczny skok. Ale gdzie są reakcje? Czyżbyśmy o czymś zapomnieli? Tym bardziej, że teraz mistrz Polski w jednym ze swoich popisowych skoków. No i delfina. Bardzo trudny i niebezpieczny skok, odradzany wszystkim początkującym aquajumperom. No a teraz z racji tego, że na 10 metrach mamy już Maxa, no to musimy zrobić dla niego wielki hałas. Teraz będzie skok finałowy. No i oczywiście perfekcyjne lądowanie. Drodzy Państwo, dzisiaj swoje umiejętności z teamu Mad Hopper.
Nie, mi też właśnie tak chcę. Ale Sandra też.
Siema.
Okej.
O, znowu Hyperion jest w mgle.
Ale nie, to jest powolutku.
No, delikatnie.
O, ale widło!
Bez trzymanki jest fajnie.
No, nie, to już powolutku jest.
No. I w dół. Koniec. Finito.
Znaczy byłem w Mandoli, ale na takim trochę słabszym, na takim o wiele słabszym, na takich I tak będziemy krążyć. Nie, nie. O nie, o nie, nienawidzę. O nie, teraz okrążyć.
<laughs>
Ale fajne. Ja nie piszę, proszę.
Uuu. <laughs>
Ale fajne.
Siema! <laughs> I do tyłu. <laughs> Uuu, fajne to. Jak tam, Mateusz?
Jeszcze raz!
<laughs> Nie wiem, jak to się stało, ale zakończenia nie dograłem. Tak więc siedzę tutaj przy obróbce filmu i takie podsumowanie. Wszystkich oczywiście zapraszam do Energylandii, było na tyle fajnie. Co niektóre rzeczy wam pokazałem, w większości nie nagrywałem, bo zanudzilibyście się na śmierć. Energylandia jest i dla tych najstarszych, ale i dla tych najmłodszych. No oczywiście tych małych kolejek wam nie pokazałem, na nich nie jeździłem. No i tyle, nie? Zachęcam was oczywiście do zasubskrybowania kanału, polubienia tego filmu i tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Miłego dnia. Cześć.